Storiesie Sukanek, gdzie mówi, że przez pięć lat była okłamywana
To nie jestem ja, bo ja mam nazwisko Merghani, debile.
przez bliską osobę, z którą mieszkała, na temat zrobienia komuś bardzo młodemu krzywdy.
Ale przez pięć lat byłam okłamywana i ktoś okłamywał mnie na temat tego, czy zrobił komuś krzywdę. I to nie chodzi o osobę pełnoletnią, tylko o osobę niepełnoletnią.
Dziękuję za czwarty miesiąc.
Chodzi o osobę, która miała bardzo mało lat.
Dalej mówi, że dawała tej osobie już wiele razy szansę i nie rozumie, jak można zrobić krzywdę dziecku.
Bo gdybym wiedziała, to nigdy bym na czego nie pozwoliłabym po prostu.
Abugajew, przepraszam, Abugajew.
Jest mi po prostu tak źle. Jak mogłam żyć z taką osobą, jak mogłam tego nie widzieć, jak mogłam być tak zaślepiona?
To koniec, nie pozwolę już
Czemu ty już openingów kurwa nie robisz? Weź otwórz kurwa ze sto skrzynek dzisiaj, bo nuda kurwa.
na to, żeby osoba, która jest p***em, była osobą publiczną. Dokładnie od dnia publikacji tych storiesów na kanale Stuu pojawił się ostatni upload, a Sukanek wrzuciła jeszcze do internetu głosówkę od Fagaty, gdzie mówi o stosunku Stewarta z jakąś trzynastolatką.
Ty na pewno o tym wiesz, bo on mówi, że ty przy tym byłaś i on mi o tym powiedział, bo się bał, że ty mi o tym powiesz, że jakąś taką trzynastoletnią czy iluś dziewczynką on się z nią ruchał, czy coś takiego, się spotykał. Znaczy się, nie gniewam się na Lexi, bo ja sama chciałam ci to powiedzieć i też uważam, że sytuacja, o której trzeba mówić, gdzie oni, wiesz, puszczają swoje dzieci, a nie wiem, jakieś spotkania czy coś. No nie wiem, Lexi brat ma tyle lat.
Fagata potem skomentowała wyciek tej głosówki. Wstawianie prywatnych rozmów nie jest okej, zwłaszcza że byłam wtedy pod wpływem silnych emocji i byłam bardzo zmanipulowana. Stewart nic złego nie zrobił, dajcie mu również spokój.
Dziękuję suba.
Osoba, z którą urwał, o, osoba, z którą urwał kontakt ponad dwa lata temu, się mści i robi mu dramy. Kwestia tylko tego, że w tej głosówce mówiła, że ma podpisane N D A i gdyby jej nie miała, to mać. Jest bardzo poważny temat, a kocie musi mi przechodzić. Problem tylko w tym, że w tej głosówce mówiła, że ma podpisane N D A ze Stuu, no i gdyby tego nie miała, to by powiedziała prawdę.
Ale gdybym mogła, gdybym miała z nim podpisanej tego, tego N D A, to ja też bym o tym powiedziała normalnie, <laughs> kurwa, publicznie, bo to potem te dziewczynki, wiesz, do niego piszą, kurwa, <laughs> go.
Więc teraz mamy wierzyć publicznej wypowiedzi Fagaty czy tej prywatnej. Nie jest tajemnicą to, że Sukanek ma spore problemy psychiczne, z którymi się nie kryje. Poza tym motywacją za takimi zarzutami mogła być na przykład chęć zemsty, ponieważ Stewart nigdy z nią nie chciał być, podczas kiedy ona była w nim zakochana.
Mecz w N B A. Nieźle.
Może jesteśmy idealnymi przyjaciółmi, może to nie jest wieczne.
Jesteśmy tylko ludźmi.
Jesteśmy tylko ludźmi.
Nie wiem też jak wy, ale w odniesieniu do tej głosówki Fagaty nie uważam jej za zbyt wiarygodne źródło informacji, szczególnie po tym, jak Stuu się z nią rozstał.
Nie spotykajcie się z tym człowiekiem.
Ale fakt, że Stuu rzeczywiście zniknął z internetu bez słowa po tych storiesach Sukanek, utwierdza teorię o szantażu, że jak wróci, to Sukanek mu nie pozwoli na życie w internecie i go zniszczy dowodami.
Dobra, ta Sukanek jest rozjebana kurwa, udawany płacz iks de.
Taki przebieg zdarzeń podbiła też była przyjaciółka Fagaty, czyli Masza, na podcaście u żurnalisty, gdzie powiedziała, że Stuu nigdy nie wróci do internetu, bo jak wróci, to ktoś, czyli pani Sukanek, udostępni na jego temat dowody, które go pogrążą.
Dawaj na R P, bo Haidy się rozgrzewa.
Pewna osoba zaczęła szantażować Stewarta i bo miała tam załóżmy jakieś rzeczy na niego i powiedziała, że jeśli nie odejdzie, to wtedy ona to pokaże, więc on odchodząc się przyznał do tego, że to jest prawda, nie?
Mhm.
Oprócz tego Sukanek pisał na Twitterze: kiedyś to szambo się wyleje i wszyscy się dowiedzą